No dzień dobry. Właśnie jestem Święta Lipka. Właśnie postanowiłem, bo tam jest święto, co byłem wczoraj, a po prostu kupiłem znicz. Kupiłem znicz, który po prostu jechaliśmy po drodze, a wiem, że po prostu Krzysztofa brat leży, chociaż odwiedzę a byłem w sklepie, ale w sklepie żadnych kwiatków nie było. To bym po prostu kwiatki jakieś postawił, ale chociaż pomodlę się i postawię znicz. Niech on sobie myśli, co on myśli. Jak on chce tak żyć dalej, to niech żyje. O, widzicie. A byłem wczoraj, to bardzo dużo Niemców. A teraz jak jechałem, to nie będę tam nagrywał. 4 autokary z różnych miast. Całe te bardzo dużo samochodów jest. Właśnie temu tak nagrywam, bo po prostu ten znicz przeznaczę, zapalę, pomodlę się. Krzysztof zobaczy, dzisiaj sobota jest. Tak, jutro ogółem wracam do Białegostoku, ale ogółem nie mam ochoty tam zaglądać. Jak on tak traktuje mnie, tak potraktował. O, kupiłem mały obrazek świętej Matka Boska i Jezus Chrystus. A mam duży, kupiłem sobie duży. To gdzie indziej zamieszkam, to po prostu sobie, a komuś innemu Magdaleny. Pozdrawiam mu serdecznie. Nie będę mówił, bo pojedę na cmentarz, to później nagram, ale ogółem och. No tutaj mogę nagrać to tak. Po prostu. A później nagram. Chciałem też pozdrowić. A tutaj mogę przejście samochodu otwarte jestem. O.
Tak. Ładne te, to widzicie, to wam pokazuję. Ale ogółem też chcę Kasię tam z hotelu, właśnie, która obiady robi. Bardzo mile słyszeliście, śniadanie też zrobiła. I po prostu, no widzicie, można tutaj sobie. Ale teraz wam serdecznie Kasię, która jest, no tam pracuje. Pracuje i po prostu pilnuje tego wszystkiego. Tam mieszka razem z synem. Też syna pozdrawiam. I co jeszcze mogę powiedzieć? No jestem znów Święta Lipka, ponieważ musimy jeszcze jedną rzecz kupić. No to ogółem na razie. Trzymajcie się. Pozdrawiam Cię, która tam jesteś współwłaścicielką. Tak mogę powiedzieć. I Twojego też pozdrawiam. Co masz? Masz dziecko? Dziecko też mnie zna. Ogląda, widział mnie, rozmawiał ze mną. Też twojego syna pozdrawiam. Bądźcie ogółem zdrowi i szczęśliwi. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć wam. Bóg zapłać. Wczoraj pomodliłem się Świętej Lipki i po prostu żal mi tego wszystkiego zostawiać, ale ogółem co zrobisz? Może mi się uda z Magdaleną w Białymstoku nawiązać kontakt. Serdecznie ją pozdrawiam, gorąco. Lubi mnie oglądać. Pokazuję właśnie. Nie chcę pokazywać pewnych rzeczy i serdecznie gorąco Was pozdrawiam. Zastanówcie się, co Wy robicie dla mnie i dla Krzysztofa.